Cześć, tu Kamila, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj filmik z prezentacją albumu. Album wykonałam z kolekcji CRAFT O'CLOCK Oh Girl. Wykorzystałam 4 duże zestawy papierów, te 12 na 12 cali. Zostało mi troszeczkę ścinków i chyba ze dwa arkusiki i okładka. Wykorzystałam też wszystkie te zestawy z dodatkami, czyli takie karty do wycięcia albo z karty z kalendarza, jest metryczka. Są takie większe karty, którymi oklejałam sobie maty na zdjęcia. Tutaj mamy takie ramki. No dosyć sporo mi tego zostało. Najwięcej zostało mi chyba tych grafik, których jest naprawdę dużo w zestawie, a ja sobie powycinałam tylko kilka i ozdobiłam nimi ramki na zdjęcia wewnątrz albumu. Zresztą zaraz to zobaczycie. Tutaj mam też zestaw takich okrągłych etykiet w dwóch rozmiarach i też można wyciąć sobie takie pojedyncze grafiki. I mam też zestaw papierów Basic, takie troszeczkę więcej niż połowa całego arkusza z dużej kolekcji. Dobrze, to jest kolekcja, z której ten album robiłam. Tym razem powstała wersja dla dziewczynki, tak jak widzicie, album dla Wiktorii, a poprzednią wersję niebieską, chłopięcą możecie zobaczyć tutaj. Była wykonana też z kolekcji CRAFT O'CLOCK, tylko Oh Boy. Może najpierw takie sprawy techniczne, bo często pytacie mnie o rozmiary okładki. Okładka ma 9 cali i 8,5 cala wysokości, natomiast grzbiet ma szerokość 3 i 3/4 cala. I tutaj od razu pokażę na grzbiecie taki zabieg, który często stosuję, czyli odpinana ozdoba. Jest to kwiatuszek wycięty z wykroikiem Sizzix Bigz. Podklejone to jest wszystko płótnem introligatorskim, a listki są z washpapy, także tutaj nic się nie będzie z nimi działo, bo to jest bardzo, bardzo trwały materiał do pracy. Także odkładam sobie listek na bok, żeby nam nie przeszkadzał przy oglądaniu tego albumu.
I opowiem jeszcze szybciutko o okładce. Jest ozdobiona ramką, którą wycięłam wykrojnikiem Sizzix Bigz. Również jest to kilka warstw birmaty, którą zabezpieczyłam na brzegach tutaj od zewnątrz i od środka złotą farbą akrylową, żeby ta birmata nam się nie rozwarstwiała. I taka nieduża ozdoba, czyli kokardka, też wycięta wykrojnikiem Sizzixa, zrobiona z tego włókna introligatorskiego, którym obłożyłam cały album. I napis album Wiktorii wycięty wykrojnikiem z Mariany Design. Wszystkie te wykrojniki i dziurkacze, których używałam, podam Wam je po prostu w opisie pod filmem, nie będzie do nich linków, ponieważ już najczęściej są niedostępne w sklepach. Album jest zawiązywany na taką dosyć szeroką rypsową wstążeczkę, ma 5 kart i wszystkie brzegi są wycięte dziurkaczem brzegowym z EK Success. Tutaj na pierwszej stronie, być może już widzieliście filmik, w którym pokazuję, jak wykonać taką kartkę na chrzest. Jak nie, to tutaj Wam ją podlinkuję. A jest to kartka, która nam się fajnie tutaj trzyma dzięki magnesikowi, który jest tutaj, może będzie go słychać. Także tu jest podklejone magnesem. Wszystko po to, żeby ta wierzchnia warstwa kartki była widoczna, bo ona mogłaby nam się nie zmieścić w tej kieszonce ze względu na to, że tutaj niektóre elementy są podklejone na kostkach dystansowych. Też nie chciałam, żeby ona była zbyt rozbudowana do góry, żeby nam się fajnie zmieściła w tym albumie. No i dzięki temu magnesikowi nie będzie wylatywać z tej kieszonki. Fajnie nam się tutaj trzyma. I ten aniołek też jest wycięty wykrojnikiem, zresztą wszystkie te serwetki, także polecam zajrzeć do tego filmu, który przed chwilą mieliście podlinkowany. Cała ta kieszonka jest umieszczona na takiej sporej klapce zapinanej na magnes, a pod spodem mamy miejsce na zdjęcia, głównie na matach. Przygotowałam miejsce na zdjęcie 10 na 15 cm. Wszystkie maty są ostemplowane stempelkiem z Craft and Design z rozmiarem zdjęcia, a niektóre z tych mat, które mają taki uchwyt wycięty dziurkaczem z Marty Stuart, są oklejone też kartami z zestawu, który jest też dedykowany do tej kolekcji Oh Girl. Oczywiście też ostemplowane z tyłu. I tutaj na tej klapce, przy tej wąskiej kieszonce możemy sobie zdjęcie nakleić na gotowo, albo też umieścić je w tej właśnie kieszonce. I tak jak widzicie, i tak jak w poprzednim albumie, znowu zastosowałam tutaj jako przekładkę kalkę. Troszeczkę to zaburza widzenie albumu jako całości, takiego rozkładu tych dwóch stron, no ale zabezpiecza fajnie wszystkie tutaj elementy, którymi ozdabiałam. Na przykład ramki na zdjęcia, one są podklejone na dystansie, leciutko podniesione do góry, także nam się nic nie będzie między stronami zahaczało właśnie dzięki tej kalce. I tutaj podobna konstrukcja, czyli taka większa klapka i pod spodem dwie kieszonki, a na tej kieszonce udało mi się zachować grafikę z misiem. Także albo tutaj możemy sobie wsunąć zdjęcie naklejone na tej karcie, na tej macie na zdjęcia, albo nakleić tutaj matę i na to dopiero zdjęcie, tak żeby ten misio fajnie narożnik zdjęcia nam ozdabiał.
I lecimy dalej, kolejne dwie strony. Znowu oczywiście przedzielone są kalką. Tutaj użyłam tego papieru w paseczki. Troszeczkę żałuję, że nie jest bardziej różowy, a bardziej czerwony wyszedł, ale to nie szkodzi. Tutaj ponownie mamy otwieraną do góry klapkę z ramką. Od góry wsuwamy sobie zdjęcie 10 na 15, pod spodem też można nakleić zdjęcie i tak samo na tej klapce odchylanej do dołu. I tutaj dwie kieszonki poziome, w których umieściłam maty na zdjęcie, taga. Tagi też ozdobione są kokardkami wyciętymi wykrojnikiem z płótna introligatorskiego i z tyłu możemy sobie opisać zdjęcia, które są umieszczone w tych kieszonkach na matach. I niektóre takie maty też oklejone kartami wyciętymi właśnie z tych dodatków do kolekcji posłużyły mi do wykonania mat na zdjęcie 10 na 7,5 cm, czyli połowy zdjęcie 10 na 15 cm. I na sąsiedniej stronie też mamy ramkę na zdjęcie, tym razem poziome. Tutaj z boku można zdjęcie sobie wsunąć za szybkę z folii acetatowej. I ta ramka umieszczona jest na klapce odchylanej do dołu. Tutaj też miejsce na kolejne zdjęcia i w kieszonce maty. I tak. I tak jak widzicie, brzegi kieszonek też ozdabiałam tym samym dziurkaczem brzegowym, co brzegi wszystkich kart. I w niektórych miejscach klapki są zawiązywane na wstążeczkę z organzy, a gdzieniegdzie pojawiają się magnesy. Tak jak na przykład tutaj na kolejnej stronie mamy klapkę właśnie na magnes. Cała ta konstrukcja jest umieszczona na takiej głębszej kieszeni, w której znajdują się maty na zdjęcia i kolejny tag do opisywania tych zdjęć. Ramka na pionowe zdjęcie, ozdobiona grafikami wyciętymi z dodatków. I po otworzeniu tej klapki mamy miejsce na zdjęcia i tutaj wodospad na kolejne fotografie, a tutaj grafika z owieczką, więc albo tutaj umieścimy zdjęcie, albo ona po prostu zostanie jako ozdoba. Oczywiście nie policzyłam przed nagrywaniem filmiku, ile zdjęć się tutaj pomieści, ale to będzie wszystko w opisie pod filmem. Na kolejnej stronie takie rozwiązanie typu pop-up. Tutaj właśnie macie tę okrągłą etykietę wyciętą z dodatków i podklejoną na też tym złotym metalizowanym papierze, który tutaj gdzieniegdzie tylko się pojawia. I tutaj zapinana na magnesie klapka, po której otworzeniu mamy właśnie taki niewielki system pop-up na dwie fotografie pionowe 10 na 15 cm. I takie samo rozwiązanie jest na kolejnej stronie, tylko odchylamy klapkę w lewo i ponownie miejsce, takie podniesione miejsce na dwa kolejne zdjęcia 10 na 15 cm i to zapinane jest na magnes.
Na kolejnej stronie, tak jak widzicie, <laughs> rozkład tych dwóch stron w ten sposób się prezentuje, jeżeli ta kalka nie będzie nam niczego zasłaniać. Klapeczka odchylana do dołu, też oczywiście na magnes, od góry wsuwamy zdjęcie do ramki. Tutaj znowu ten fajny misio w koronie, którą dokleiłam mu. Odchylamy do dołu, tutaj mamy miejsce na zdjęcie i wodospad kolejny, tym razem na zdjęcia poziome. Na kolejnej stronie znowu pionowa ramka, tym razem zawiązywane to jest na wstążeczkę. Otwieramy klapkę w lewą stronę, miejsce na zdjęcie, w prawą stronę kolejne miejsce na zdjęcie i tutaj pokazuje nam się grafika na kieszonce. W kieszonce znowu maty na kolejne fotografie, 10 na 15 cm. I sąsiednia strona, oczywiście pasująca też do tej, oklejona podobnymi papierami. Już odchylam kalkę, żeby to było widać. I tutaj mamy takie coś w rodzaju udawanego bellibendu, ponieważ od spodu tematy, które za nim umieściłam za tą opaską, ochrania nam kieszonka z folii, taka przeźroczysta, prawie jej nie widać. Tutaj ramka oczywiście na zdjęcia, która jest umieszczona na takiej potrójnej, otwieranej do góry i do dołu macie. Czyli miejsce na kolejne 4 fotografie i w kieszonce kolejne maty i tak na opis. I ostatnie dwie strony, troszeczkę podobne w konstrukcji do tej pierwszej i drugiej. Kieszonka oczywiście z folii acetatowej, tutaj jest otwarta od góry i też tutaj widzicie, wycięłam grafikę z jednego z arkusza. Bardzo chciałam jej użyć, a nie bardzo mi właśnie pasowała w innym miejscu, także tutaj jest użyta do oklejenia tej kieszonki. Myślę, że całkiem ciekawie to wygląda. I oczywiście w kieszonce maty na zdjęcia i tak. Klapka otwierana w lewą stronę i ponownie grafika na kieszonce. I tutaj podobnie jak z przodu albumu możemy sobie na przykład w ten sposób zdjęcie nakleić już na gotowo, także ta grafika będzie nam to zdjęcie ozdabiać z boku, albo po prostu zdjęcie na tej macie nakleić z jednej, z drugiej strony, albo tylko z jednej, to już do wyboru, i wsunąć ją tutaj do kieszonki. I ta głębsza kieszonka z kolejnymi matami, przy czym jedna jest ozdobiona kartą z grafiką, z misiem i z napisem. I na ostatniej stronie, czyli na tej tylnej okładce, jeden chyba z takich moich ulubionych elementów w albumie, czyli taka przeźroczysta, wykonana z folii kieszonka harmonijkowa. Coś w rodzaju kopertki, także tutaj można umieścić luźne zdjęcia, które nam się w albumie nie zmieściły, albo jakieś pamiątki. I klapka też jest wykonana z folii. To tworzy wrażenie takiej lekkości całej tej konstrukcji. I zawiązywane to jest na wstążeczkę. I wszystko oczywiście na kolejnej klapeczce otwieranej w prawą stronę. I ponownie dwie kieszonki i kolejne maty na zdjęcia.
Album jest podobny do tego poprzedniego chłopięcego, ale nie identyczny. Pozmieniałam troszeczkę tutaj układ stron i konstrukcję niektórych stron, ale myślę, że też bardzo ciekawie wyszedł. Także to wszystko, co dzisiaj mam Wam do pokazania. Zapraszam Was do zerknięcia do opisu pod filmem, gdzie podam Wam, wyszczególnię Wam wszystkie narzędzia, których używałam przy wykonywaniu tego albumu. Podam jeszcze raz wymiary oraz podam, ile zdjęć w tym albumie można zmieścić. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!